Część trzecia. Sudarion i żydowskie zwyczaje pogrzebowe. Bo życie ciała jest we krwi, a ja dopuściłem ją dla was tylko na ołtarzu, aby dokonywała przebłagania za wasze życie, ponieważ krew jest przebłaganiem za życie. Księga Kapłańska, rozdział siedemnasty, werset jedenasty. Rozdział dziewiąty. Żydowskie wierzenia dotyczące śmierci, krwi i żałoby. Czy to, co wiemy o Sudarionie z Oviedo, stoi w sprzeczności z żydowskimi obrzędami i zwyczajami pogrzebowymi z pierwszego wieku? Wydaje się, że nie istnieje nic takiego w obyczajach i obrzędach z pierwszego wieku, co mogłoby zaprzeczyć możliwości, że jest to autentyczna chusta, która okrywała twarz Jezusa z Nazaretu. Wprost przeciwnie. Żydowskie obrzędy i zwyczaje dotyczące śmierci, żałoby i pogrzebu nie tylko wspierają tezę o autentyczności chusty, lecz także rzucają światło na wiele sprawiających problemy aspektów samego pogrzebu Jezusa, jak na przykład pytanie o to, czy ciało było umyte, czy też nie, w którym momencie użyto sudarionu i kiedy zdjęto go z głowy zmarłego, czy przygotowanie ciała do pogrzebu było dokładne i szczegółowe, czy wykonane w pośpiechu. Ten rozdział poświęcony jest żydowskim zwyczajom pogrzebowym i temu, w jaki sposób odnoszą się one do śmierci Jezusa w porównaniu z tym, co wiemy dzięki badaniom Sudarionu z Oviedo i Całunu Turyńskiego. Pierwsza sprawa to żydowskie pojmowanie śmierci, mające wpływ na sposób postępowania Żydów ze zmarłym, jak również na ich wielki szacunek wobec samej śmierci człowieka. W starożytnych religiach człowiek jest postrzegany jako stworzenie Boże, lecz judaizm wierzy, że został on stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, wersety dwudziesty szósty dwudziesty siódmy. Mimo to jest on jednak śmiertelną i grzeszną istotą, która nie może uniknąć kresu swego życia. Człowiek to glina, która żyje dzięki tchnieniu Boga. Księga Rodzaju, rozdział drugi, werset siódmy. Kiedy Bóg wstrzyma tchnienie życia, człowiek musi oddać ducha. Dusza i ciało są dwiema zasadami, które są połączone w jednej ludzkiej istocie. Świadomość jest rozproszona po całej istocie ludzkiej, więc kiedy następuje śmierć, to nie dochodzi do żadnego rozdzielenia dwóch elementów. Powszechnie wierzono, że zmarły żyje nadal w Szeolu apatyczną, powolną egzystencją, która zmierza do względnie nieodległego kresu, ale tylko wtedy, jeśli zostały spełnione określone warunki. A. Człowiek musi przeżyć normalną liczbę lat, czyli siedemdziesiąt, zgodnie ze słowami Psalmu dziewięćdziesiątego dziesiątego.
B. Zmarły musi pozostawić po sobie dzieci, które podtrzymają jego nazwisko oraz C. Osoba ta musi zostać pochowana w grobie po to, aby uniknąć możliwości naruszenia przez nią równowagi między światem żywych a światem zmarłych. Jeśli choćby jeden z tych warunków nie jest spełniony, to wówczas śmierć staje się dla Żydów problemem. Śmierć przedwczesna uważana była za karę wymierzoną przez moce inne niż Bóg Jahwe. Owe niszczycielskie moce władały krainą śmierci, Szeolem, gdzie nie można było oddawać czci Bogu. Księga Izajasza, rozdział trzydziesty ósmy, werset osiemnasty. Unicestwiona była sama pamięć o Bogu. Księga Psalmów, rozdział szósty, werset piąty. Ponieważ jednak śmierć jako niszczycielska moc nie mogła współistnieć z żyjącym wszechmogącym Bogiem, życie musiało pochłonąć śmierć. Świętego Pawła drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset czwarty. Pozbawiona życia, odseparowana od świata żyjących, wygnana do Szeolu, krainy niszczycielskich sił, zmarła osoba stawała się kimś nieczystym. Należało unikać kontaktu z nią i z wszystkim, co z nią było związane. Właśnie dlatego, jak również z powodu żydowskiego przekonania, że śmierć nie jest całkowitym zniszczeniem, za najgorsze przekleństwo uważano bycie niepochowanym i pozostawionym na żer ptaków i innych drapieżców. Księga Psalmów, rozdział siedemdziesiąty drugi, werset drugi. Księga Jeremiasza, rozdział szesnasty, werset czwarty. Księga Ezechiela, rozdział dwudziesty piąty, werset piąty. Pierwsza Księga Królewska, rozdział czternasty, werset jedenasty. Fragment z Księgi Izajasza, rozdział czternasty, wersety osiemnasty do dwudziestego jest satyrą na śmierć króla Babilonu, która uwydatnia straszliwą sytuację zmarłego niepochowanego w grobie. Wszyscy królowie narodów, wszyscy oni spoczywają z chwałą, każdy w swoim grobowcu. A tyś wyrzucony z twego grobu, jak ścierwo obrzydliwe, otoczony pomordowanymi, przebitymi mieczem, jak trup zbezczeszczony. Z tymi, których składają się na kamiennych głowach dołu, ty nie będziesz złączony w pogrzebie. Z powodu czystości rytualnej prawo nakazywało grzebanie skazańców. Jeśli ktoś popełni zbrodnię podlegającą karze śmierci, zostanie stracony i powiesisz go na drzewie. Trup nie będzie wisiał na drzewie przez noc, lecz tegoż dnia musisz go pogrzebać, bo wiszący jest przeklęty przez Boga. Nie zanieczyścisz swej ziemi danej ci przez Pana, Boga twego w posiadanie. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci.
Tylko pochowanie zmarłego prowadzi do oczyszczenia. Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty dziewiąty, werset dwunasty do szesnastego. Zgodnie z tym prawem żydowskim Jezus musiał zostać pochowany przed zachodem słońca. Jednak Rzymianie często pozostawiali skazańców na krzyżu przez kilka dni, często do momentu, gdy ciało zaczynało się już rozkładać bądź było pożerane przez ptaki czy inne zwierzęta. To zaś było oczywiście czymś budzącym odrazę i nie do pomyślenia dla Żydów i jak wskazuje Księga Powtórzonego Prawa, było zakazane nawet w przypadku ukrzyżowania. Chociaż uważano, że człowiek staje się nieczysty przez kontakt ze zmarłym, to jednak ciału zmarłego należało się odpowiednie przygotowanie do pochowania w grobie. Było to tak ważne, gdyż śmierć nie była postrzegana jako definitywny koniec, całkowita zagłada. Zmarły był przeznaczony do tymczasowego pobytu w Szeolu, zaś ceną odkupienia grzechów był rozkład ciała. Tak więc Żydzi bardzo troszczyli się o właściwy pochówek zmarłych i obrzędy pogrzebowe, gdyż każda istota ludzka powinna mieć zagwarantowany pochówek godny kogoś, kto został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Odnosiło się to także do zbrodniarzy, chociaż, co zostanie wyjaśnione dalej, zbrodniarze złagodzeni na mocy wyroku żydowskiego sądu nie byli opłakiwani, a grzebano ich na specjalnym cmentarzu. Mimo nieprzekraczalnej granicy zmarły nie był całkiem odseparowany od świata żywych. Uważano, że jest nadal obecny pośród członków swojej rodziny. Często przynoszono zmarłym podarki, składając je na grobach, co zakładało oczywistą wiarę w istnienie poza granicą śmierci. Uważano, że zmarły może jeść i porozumiewać się z odwiedzającymi go, a nawet zjawiać się żywym, tak jak to miało miejsce w biblijnej opowieści o zmarłym Samuelu, który zjawił się Saulowi, pytając go: dlaczego nie dajesz mi spokoju i wywołujesz mnie? Pierwsza Księga Samuela, rozdział dwudziesty ósmy, werset piętnasty. Mimo tego wydarzenia sam Saul zakazał nekromancji i wróżbiarstwa. Dusze zmarłych mogły zjawiać się żyjącym tylko za Bożym pozwoleniem. Znaczenie krwi. Zgodnie z wynikami badań przeprowadzonych przez Florentino Dieza, Księga Rodzaju wymienia niektóre zwyczaje praktykowane tuż po śmierci człowieka przez mieszkańców wszystkich krajów starożytnego Bliskiego Wschodu, przynajmniej do pierwszego wieku po Chrystusie. Niektóre z nich przetrwały do naszych czasów. Zamykanie zmarłemu oczu, Księga Rodzaju, rozdział czterdziesty szósty, werset czwarty. Układanie rąk na ciele i całowanie zmarłego. Księga Rodzaju, rozdział pięćdziesiąty, werset pierwszy. Miszna, najstarszy pobiblijny zbiór żydowskich praw, stwierdza, że powinny zostać przedsięwzięte inne środki mające na celu opóźnienie rozkładu ciała, który następował dość szybko w gorącym klimacie Palestyny. Zatykano nos i uszy, szczękę podwiązywano pasem tkaniny, aby nie opadła. Następnie ciało było namaszczane i myte zgodnie z ustaleniami Miszny, chociaż inne źródła podają różny porządek wykonania tych czynności.
Diez uważa za bardzo prawdopodobne, że pierwsze namaszczenie miało miejsce przed umyciem ciała wodą, po czym następowało drugie namaszczenie wonnościami. Na końcu zawijano ciało w czyste płótno, czyli sindon, a w środku umieszczano jeszcze inne wonności. Jak twierdzi Rebecca Jackson, zastępca dyrektora Turin Shroud Center w Colorado, plamy krwi na całunie turyńskim wskazują, że ciało człowieka z całunu nie zostało umyte. Jej zdaniem ten fakt jest całkowicie zgodny z halachą, czyli żydowskim prawem, według przepisów którego mężczyźni lub kobiety żydowskiego pochodzenia nie muszą być poddawani rytualnemu obmyciu, jeśli spełniony jest choćby jeden z warunków. A. Dana osoba jest ofiarą gwałtownej śmierci i miała krwotok za życia, krew zaś nie przestała płynąć w czasie śmierci. B. Zmarły poniósł karę śmierci za przestępstwo natury religijnej. C. Człowiek, któremu przygotowuje się pochówek, był wyrzutkiem ze społeczności Żydów. D. Jeśli to nie Żyd, zabił zmarłego. Jeśli to Jezus jest człowiekiem z całunu, to w jego przypadku spełnione są wszystkie powyższe warunki. Zgodnie z tym prawem kobieta, która zmarła podczas porodu, nie musi być umyta, jeśli straciła większą ilość krwi. A Jezus został po prostu namaszczony i owinięty w sindon, czyli całun. Ta hipoteza poparta jest badaniami naukowymi nad całunem turyńskim, które wykazały, że ciało weń owinięte nie zostało umyte. Powodem tego jest żydowskie podejście do krwi, która jest życiem istoty żyjącej. Księga Rodzaju, rozdział dziewiąty, werset czwarty, Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwunasty, werset dwudziesty trzeci, jak również żydowska koncepcja śmierci. Krew była uważana za siedzibę życia czy też duszy i traktowano ją jako przedmiot świętej bojaźni. W przypadku utraty dużej ilości krwi, tak jak to było z Jezusem, wskazane było zachowanie krwi na ciele przez namaszczenie skrwawionego ciała aloesem i mirrą i powstrzymanie się od obmycia. Krew była najistotniejszym składnikiem cielesności, co łączyło się z samym pojęciem ciała. Księga Kapłańska, rozdział siedemnasty. Krew jako siedziba życia, Księga Kapłańska, rozdział siedemnasty, werset jedenasty, była czymś kluczowym dla zadośćuczynienia, a co za tym idzie niezbędnym dla istnienia w Szeolu. Jak zauważył Jorge Manuel Rodriguez, Żydzi uważali, że we krwi znajduje się dusza człowieka. Ucisk dłonią, której ślad znajduje się na sudarionie z Oviedo, miał powstrzymać krwotok. Wydaje się to całkiem sensowne w kontekście powyższych przekonań. Celem tych działań było powstrzymanie duszy przed opuszczeniem ciała.
Badania Sudarionu wskazują, że chusta została zdjęta z twarzy zmarłego, aby można go było namaścić. Wonne olejki znalazły się na niej, zanim krew zdążyła zakrzepnąć. Potem położono ją gdzieś w grobie. Jak wspomniano wcześniej, sudarionem owinięto głowę po raz drugi, kiedy ciało zmarłego znalazło się w pozycji poziomej. Sudarion okrywał wtedy całą głowę, jak rodzaj kaptura zawiązanego na górze. Zgodnie z wynikiem badań chustę położono w grobie zawiązaną w ten właśnie sposób. Gdy później Piotr i Jan zobaczyli sudarion, mogli odnieść wrażenie, że chusta została zwinięta. Co niezwykle interesujące, te obserwacje mogą przyczynić się do wyjaśnienia tak często dyskutowanego fragmentu Ewangelii Świętego Jana, rozdział dwudziesty, werset piąty do siódmego, dotyczącego położenia płócien. W piątkowe popołudnie sudarion został rzeczywiście położony osobno, z dala od całunu. Kiedy apostołowie zobaczyli go w niedzielny poranek, znajdował się na swoim miejscu, czy też w tym samym miejscu, co poprzednio. Żydowskie wierzenia dotyczące krwi wyjaśniają także, dlaczego apostołowie strzegli całunu i sudarionu. W przekonaniu wszystkich Żydów krew w sposób szczególny należy do Boga, ponieważ w niej jest życie. Krew składano w ofierze ekspiacyjnej, nazywanej ofiarą za grzechy, rytuale sprawowanym w dniu przebłagania, którego celem było uzyskanie przebaczenia grzechów. Ponieważ Jezus był Synem Bożym, byłoby rzeczą nie do pomyślenia, a nawet świętokradztwem, gdyby Jego uczniowie pozbyli się pogrzebowych szat przesiąkniętych Jego krwią. Właśnie to przekonanie o przebłagalnym charakterze ofiary krwi prowadziło do głoszenia nowiny zawartej w Nowym Testamencie, że mianowicie śmierć Jezusa jest wypełnieniem starotestamentowej idei ofiary przebłagalnej. Krew Chrystusa zapewnia wyzwolenie z mocy szatana i wszystkich mocy zła. Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty, werset dwudziesty ósmy, Świętego Pawła list do Efezjan, rozdział pierwszy, werset siódmy, Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty, werset dwudziesty ósmy, List Świętego Pawła do Efezjan, rozdział pierwszy, werset siódmy, Pierwszy list Świętego Piotra, rozdział pierwszy, werset osiemnasty i dziewiętnasty, Apokalipsa Świętego Jana, rozdział piąty, werset dziewiąty. Krew ma moc uświęcania. List do Hebrajczyków, rozdział trzynasty, werset dwunasty i daje dostęp do Boga. List do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dziewiętnasty. Moc krwi Chrystusa głoszona jest codziennie w ofierze mszy świętej, w Eucharystii spożywanej przez wiernych. Chociaż sakrament ołtarza uznawany jest przez wierzących za prawdziwą krew Chrystusa, to fizyczny ślad jego cierpienia zawsze byłby traktowany jako bezcenna i jedyna w swoim rodzaju relikwia równa tajemnicy Eucharystii, relikwia przechowywana i strzeżona bez względu na koszty.
Wciąż żywa jest teoria, która głosi, że apostołowie nie uważali pogrzebowych szat Jezusa za tak ważne przedmioty, a późniejsi uczniowie Chrystusa w okrutny sposób ukrzyżowali niewinną ofiarę w celu spreparowania fałszywych relikwii krwi. Co więcej, teorię tę propagują nawet szanowane i uznane publikacje. Faktem jest jednak, że niemożliwe byłoby nawet jednokrotne, dokładne powtórzenie wszystkich okoliczności każdej minuty męki Chrystusa, nie mówiąc już o wykonaniu tego dwukrotnie. A ci, którzy skrzętnie uznają za prawdziwe wyniki datowania całunu metodą węgla C czternaście, przekonani są, że jest to falsyfikat wykonany sześćset lat po Sudarionie. Zostało naukowo stwierdzone, że najwyraźniej obydwie szaty okrywały tę samą ofiarę ukrzyżowania. Jeśli jednak wynik datowania węglem traktuje się tak poważnie jak Biblię, to niemożliwe jest, by falsyfikaty były dziełem tej samej osoby. Jedyny możliwy wniosek to uznanie, że wynik datowania jest błędny. Na szczęście nauka współczesna dowodzi absurdalności powyższej teorii fałszerstwa. Przez całe lata toczyła się debata dotycząca tego, czy pogrzeb Jezusa odbył się w trybie przyspieszonym, czy też był przeprowadzony dokładnie według żydowskiego prawa. Argumentowano, że obmycie ciała było ważnym elementem obrzędów pogrzebowych. Wydaje się, że ciało Łazarza było obwiązane pasami płótna. Ewangelia świętego Jana, rozdział jedenasty, werset czterdziesty czwarty, a jego twarz okrywał sudarion, podczas gdy ciało Jezusa było w całości owinięte w całun. Czy kobiety przyszły do grobu w niedzielny poranek po to, żeby obmyć ciało i owinąć je ponownie? Czy może wróciły do grobu z większą ilością wonnych substancji, które nabyły w piątek po to, by namaścić nimi ciało, jak opowiada Ewangelia według świętego Łukasza? W swoim artykule Rebecca Jackson twierdzi, że chociaż pogrzeb Jezusa nie musiał odbywać się zgodnie z porządkiem, według którego pochowano Łazarza, to jednak można powiedzieć, że wcale nie został przeprowadzony z pominięciem przepisanych prawem obrzędów. Śmierć Jezusa była przypadkiem szczególnym i stosowano się tu w pełni do żydowskiego prawa. Zgodnie z Ewangelią według świętego Jana, Nikodem przyniósł do grobu mieszaninę mirry i aloesu, ważącą około stu funtów, co najprawdopodobniej przez sam fakt jej wymienienia było znacznie większą ilością niż normalnie stosowano. Powodem była duża liczba poważnych ran na ciele Jezusa, które spowodowały utratę znaczącej ilości krwi. Skoro przygotowanie ciała nie naruszyło przepisów prawa, to wydaje się prawdopodobne, że kobiety wróciły do grobu nie po to, żeby obmyć ciało, lecz by namaścić je ponownie wonnościami. Ewangelia według świętego Marka, rozdział szesnasty, werset pierwszy.
Aloes jest gorzką aromatyczną substancją wykorzystywaną w żydowskim pochówku zmarłych, ponieważ uważano, że chroni on ciało przed rozkładem. Mirra to wonna żywica, która, jak sądzono, ma właściwości lecznicze. Substancje te wykorzystano do zakonserwowania krwi Chrystusa wypływającej z ran w czasie jego męki i śmierci. Ciało zmarłego nie zawsze było obwiązywane paskami płótna, często wystarczał sam całun, zwłaszcza w przypadku gwałtownej śmierci. W pierwszym wieku po Chrystusie żydowskie zwyczaje pogrzebowe zaczęły się zmieniać, jak twierdzi Rebecca Jackson. Wystawne i bogate ceremonie pogrzebowe stają się dużo prostsze i skromniejsze, a Jezus, który często mówił Izraelitom o potrzebie prostoty, zmarł jako jeden z inspiratorów tych zmian. Ten kierunek myślenia został później udoskonalony przez rabiego Gamaliela, mistrza świętego Pawła, który pozostawił wskazania, że ma zostać pochowany w prostej płóciennej szacie. Jego wnuk ograniczył nawet liczbę szat pogrzebowych do jednej sukni. Doktor Maurice Lamb uważa także, szaty ubierane podczas pogrzebu powinny być odpowiednie dla kogoś, kto wkrótce miał stanąć na sądzie wszechmogącego Boga, władcy świata i stworzyciela człowieka. Powinny zatem być proste, wykonane ręcznie, doskonale czyste i białe. Całun symbolizuje czystość, prostotę i godność. Nie ma żadnych kieszeni, nie może zatem ukrywać żadnych dóbr materialnych. Mycie i namaszczenie ciała powinno odbywać się w domu, lecz w przypadku Jezusa miało ono miejsce zasadniczo w przedsionku grobowca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, werset czterdziesty. Według Dieza mogło nawet być powtórzone, jak podaje Ewangelia według świętego Marka, jako ostatni wyraz czci, podobny do tego, który jest oddawany przez biesiadników oczekujących na ucztę. Gest Marii z Betanii, która wylała olejek nardowy na głowę Jezusa, został przez niego zinterpretowany jako zapowiedź namaszczenia jego ciała w grobie. Ewangelia według świętego Marka, rozdział czternasty, werset trzeci do ósmego, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset szósty do trzynastego, Ewangelia świętego Jana, rozdział dwunasty, werset pierwszy do ósmego. Jest więc całkiem prawdopodobne, że pogrzeb Jezusa odbył się zgodnie z przepisami prawa, co stwierdza Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, werset czterdziesty. Kobiety zaś wróciły do grobu, by powtórnie namaścić ciało Jezusa, co było wyrazem przywiązania i czci. Okres żałoby. Uczucia i szacunek dla zmarłego wyrażano w bardzo żywy sposób podczas okresu żałoby, który rozpoczynał się z chwilą śmierci. Według Dieza podczas pierwszych trzech dni opłakiwano zmarłego, powstrzymywano się od pracy i nie odpowiadano na pozdrowienia oraz powitania.
Przez siedem dni śpiewano pieśni żałobne i zaprzestawano wszelkiego świętowania. Zakazane było noszenie obuwia, mycie, używanie wonności i noszenie nakrycia głowy. Przez okres trzydziestu dni krewni zmarłego nie mogli opuszczać swojej miejscowości, obcinać włosów i uczestniczyć w zgromadzeniach. Żałoba była rygorystycznie przestrzegana, zwłaszcza w dzień pogrzebu i przez dwa kolejne dni. Sytuacja osoby niepochowanej i nieopłakanej była naprawdę poważna. Uważano kogoś takiego za równego osłowi. Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty drugi, werset osiemnasty dziewiętnasty. Wskazania na czas żałoby obejmowały takie praktyki jak post, przywdziewanie worka pokutnego, modlitwa z głową pochyloną na pierś. Księga Psalmów, rozdział trzydziesty piąty, werset trzynasty czternasty, a także posypywanie głowy popiołem. Druga Księga Samuela, rozdział piętnasty, werset trzydziesty drugi, golenie głowy, Księga Jeremiasza, rozdział siódmy, werset dwudziesty piąty, obcinanie włosów, Księga Jeremiasza, rozdział szesnasty, werset szósty, płacz, Druga Księga Samuela, rozdział pierwszy, werset dwunasty oraz rwanie włosów z głowy i brody, Księga Ezdrasza, rozdział dziewiąty, werset trzeci. Często najmowano zawodowych żałobników, zazwyczaj kobiety, z powodu ich większej wrażliwości. Nie tylko opłakiwały one zmarłego, lecz także układały pieśni żałobne, których najczęstszymi tematami były a. Pochwała zmarłego, b. Żal szczególnie wielki w przypadku nagłej śmierci, rozpoczynający się zazwyczaj od słowa jak lub co, przeciwstawiający minioną chwałę i dobrobyt obecnemu nędznemu położeniu. C. Pocieszenie wychwalające pamięć o dobrych uczynkach zmarłego i potomnych, którzy stale wspominać będą jego imię. Tym pieśniom żałobnym często towarzyszył akompaniament instrumentów, zazwyczaj fletu z uwagi na jego wysoki i głęboki dźwięk. Chociaż Pismo Święte nie mówi nic na temat żałobnych śpiewów dla Jezusa po jego ukrzyżowaniu, to jednak sam Jezus nie umarł bez pieśni żałobnej. Byłoby to nie do pomyślenia w przypadku Syna Bożego. Co ciekawe, proroczy lament Izajasza śpiewany przez Kościół w Wielkim Tygodniu jest to pełen smutku hymn o cierpieniu i triumfie sługi Pańskiego, który może być w sposób idealny odniesiony do życia Jezusa. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty drugi, werset trzynasty do pięćdziesiątego trzeciego. Obecne są w nim trzy powyższe określone tematy pieśni żałobnych. Na początku mamy pochwałę, głoszącą wywyższenie sługi, na widok którego narody się zdumieją. Później jest lament z powodu wielu cierpień dźwiganych przez męża boleści, a w końcu następuje pocieszenie, gdyż on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami.
Rozdział pięćdziesiąty trzeci jest dziełem prorockim Deutero Izajasza, które datowane jest na późny okres szóstego wieku przed Chrystusem, niezwykle cenionym przez chrześcijan z tej racji, że jest wyraźną przepowiednią cierpień Jezusa, a Nowy Testament nawiązuje do niego ponad trzysta razy. Chociaż krytycznie nastawieni naukowcy nalegają na to, ażeby teksty biblijne odczytywane były w ich właściwym historycznym kontekście, to jednak jasne jest, że czysto historyczne podejście jest bardzo ograniczone. Wiele fragmentów przepowiedni często wydaje się wyraźnie wykraczać poza kontekst, w którym powstały, a w tym przypadku jest to szczególnie jasno widoczne.